Cześć, cześć! Witam bardzo serdecznie. Z tej strony NgeloQuerro, a Heket Marsh to nasz kolejny element przygody w PowerSlave Exhumed. Zapowiada się ciekawie, bo mamy tutaj troszkę zielonego tak zwanego. Nawet dosyć ładnie to wygląda, muszę przyznać. Możemy nawet popływać. Ale chyba raczej właśnie. Wrota będą zablokowane. No, okej. To nie do końca takie terytorium z marzeń, bo jednak mimo wszystko pełno jakichś tutaj kwasowych zalew, że tak powiem. Mamy tutaj jakąś broń nową. The Cobra Staff. Okej, słyszę. O, takie wężyki tutaj latają. I nawet można tego używać pod wodą. Okej. To się odblokowało pewnie to przejście, gdzie przed chwilą byłem. O, właśnie. No dobra, i niczego więcej tu nie ma. Dobra, da radę. Nie. Tak tego się nie da otworzyć. Czuję się jak Darth Vader. Dobra. Dobra, potrzebuję symbolu. Aha, bo to są przecież dwa przejścia, no tak. Okej, czyli on sobie takim jakby jest samonamierzającym troszeczkę tutaj systemem. No mógłbym tam w sumie na dół zeskoczyć, ale Bez sensu jest tam troszeczkę na dół zeskakiwać, tak a propos. A, checkpoint, ok. I opierniczę naprawdę. Zrobimy to tak, troszeczkę szybciej będzie. Bo one są niewidzialne? Nawet nie wiedziałem. Tam jest ulepszenie super broni, w sensie odnowienie całej amunicji. Ciekawi mnie, co to jest jednak. A to są drzwi, okej. Czyli tutaj w sumie za wiele to ja chyba nie zrobię. A, tutaj są drzwi. Okej, czyli już wiemy, że to jest po prostu taka jakby swego rodzaju pułapka. Szczerze powiedziawszy, to chyba w tym momencie trochę oszukałem tutaj system. A, aczkolwiek w sumie z drugiej strony jednak niekoniecznie. A, dobra. Drzwi są zamknięte. Te pewnie też, dokładnie. No dobra, to wracamy na stare śmieci, że tak powiem. A, okej, spadając na dół, tak jednym słowem po prostu lądujemy tutaj w początku, więc nie warto tutaj w sumie nadstawiać karku i ryzykować za bardzo. Bo trzeba oczywiście wykonać drogę naokoło, a to nam jest średnio potrzebne. Co jest? Wyskakuj z tej wody. Ziomuś. Nie nerwuj Hanysa. Skubana jak nawala. Będzie szybciej. O, nie wskoczę. Kubana lata jak taka Ewelinka z League of Legends.
Pojawiam się i znikam. Aha. Walnęła se portal i zadowolona. Nie, nie da się od tego odbić. Szkoda. W ogóle dziwna sytuacja, że oni mogą sobie biegać po tym kwasie i nic im nie ma, a ja nie mogę. No dobra, tu coś jest. A coś jest. Da się to rozwalić. A, okej. No i co, mam rozumieć, że tego nie otworzę? Czy jak? Aha, czaję. Po prostu trzeba to zrobić na czas. Okej, znowu jakieś kanonbale mnie tu atakują. Naprawdę. Wii. Powiem szczerze, że taka dosyć ta mapka długa. No i co, jej tu naprawdę nie ma? No faktycznie nie ma jej tu nigdzie, no. Może ona jest w jakimś wymiarze astralnym. Dobra, tu to trzeba skoczyć, bo... Tylko teraz moje pytanie brzmi, do czego to jest klucz? Do tego. Nie, nie do tego. Albo i do tego, no.
Tu gdzieś nadajnik jest. Aha, ale nadajnik będzie pewnie za tym takim właśnie portalem. Znaczy tym polem siłowym. No trudno, tego na razie nie mogę przejść. Ale możemy do Sunken Palace of Khnum dojść. To jest zatopiona twierdza Khnum. Ciekaw jestem, co tu się wydarzy, ale o tym przekonamy się w następnym odcinku. Dlatego dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska.